To nie film, to nie fikcja, to Polska Zachodniopomorskie. Arkadiusz skazany na 9 lat więzienia za czyn, którego według lekarzy i dowodów nie mógł fizycznie popełnić. Brak DNA, brak materiału biologicznego, brak obrażeń, a mimo to dwa sądy powiedziały winny. Sąd Najwyższy odmówił kasacji. Czy to jeszcze sprawiedliwość? Czy już bezduszna machina błędów? Ta historia przypomina sprawę Tomasza Komendy. Tam też były słowa zamiast dowodów. Tam też był człowiek, którego system chciał zniszczyć. Dziś historia się powtarza. Wersja oskarżenia zmieniała się wielokrotnie. Dowody wątpliwe, wyrok nieodwracalny. Czy polski wymiar sprawiedliwości znów zawiódł? Ile jeszcze istnień musi złamać, zanim ktoś powie dość? Dziś głos zabiera Alicja, partnerka Arkadiusza. Nie godzi się na milczenie, bo prawdy nie można skazać wyrokiem.
Dzień dobry. Nazywam się Alicja Rowiecka. Mam 51 lat. Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby opowiedzieć historię moją i mojego partnera Arkadiusza Augustyńskiego. Jedną osobą życzliwą, którą spotkałam tutaj w wynajmowanym lokalu, był właśnie Arkadiusz Augustyński, który bezinteresownie zaczął ze mną rozmawiać. Poświęcaliśmy sobie bardzo dużo czasu na rozmowy i to był jeden, jedyny człowiek, który mnie słuchał, który nic ode mnie nie wymagał jako od kobiety. Przyszedł taki czas, że pragnęliśmy przebywać ze sobą więcej i coraz więcej. I doszło do tego momentu, że zamieszkaliśmy razem. Zamieszkaliśmy razem, ale ten nasz związek polegał tylko na rozmowach. Arek Augustyński nie wyrażał żadnej agresji w stosunku do mojej osoby. Jest to człowiek wrażliwy, uczuciowy, wspierający. Arkadiusz Augustyński został oskarżony o gwałt
Zbiorowy.
z brutalnym okrucieństwem. Zbiorowy. Pierwsza wersja, bo są dwie wersje tego gwałtu. Pierwsza wersja była założona, że to się stało 12 lipca o 21 godzinie na terenie Mostów
2019.
2019 roku. Poszkodowana została zabrana z przystanku, wysiadając z busa, została zabrana Przez oskarżonego Arkadiusza Augustyńskiego do samochodu i tam się zaczął ten brutalny gwałt w jakimś, została wywieziona do lasu. I tam miał się odbywać ten brutalny
Gdzie Arek nie miał ani samochodu, ani prawo jazdy i w tym czasie miał alibi, bo był w Niemczech u wujka, jechał tam 8 lipca do pracy.
Arek. To jest potwierdzone przez telekomunikację niemiecką, jest potwierdzone przez przemieszczanie się przez telefon, że
To jest potwierdzone. Lokalizację, tak, był w Niemczech.
przekraczanie granicy i 12 miał też kontrolę samochodu na terenie Niemiec, gdzie to jest potwierdzone.
A tam pojechał ze synem.
Po roku czasu, gdzie wszystkie alibi na ten dzień 12 lipca było potwierdzone, prokurator zmienił datę gwałtu na 6 lipca 2019 roku. Tak, samo zgłoszenie gwałtu doszło tak, po miesiącu. W międzyczasie przed zgłoszeniem gwałtu na policję poszkodowana jechała busem, co jest potwierdzone przez adwokata z urzędu. Poszkodowana się chwaliła, że będzie miała duże pieniądze niedługo. Dowodów nie ma żadnych. Dowodów na winę oskarżonego nie ma żadnych. Nie ma żadnych dowodów, nie ma żadnych badań DNA poszkodowanej. Samochód został zatrzymany na miesiąc czasu na posterunku policji. W samochodzie nie wykazano żadnych badań DNA poszkodowanej.
To jeszcze zacznijmy od tego, że Arek mieszkał tutaj u pana Andrzeja z swoim synem i samochodem jeździli do pracy do Rurki.
Pomóż mi.
Ale tydzień wcześniej, przed 6 lipca, Krystian wrócił do domu. Arek tutaj był po prostu ze mną tylko i z Grześkiem, żeby naprawić samochód, bo mieli właśnie 8 jechać do Niemczech. Także tego samochodu w ogóle tutaj nie było. A policja wzięła ten samochód później na badanie,
Bo ona wskazała ten samochód.
bo ona wskazała ten samochód.
Później się okazało, że to nie był ten samochód, jak badania DNA wyszły pozytywnie na korzyść oskarżonego. Poszkodowana Zmieniła markę samochodu. Stwierdziła, że ona tego nie pamięta. Jaki to był dokładnie samochód.
Tylko tyle powiedziała, że to kombik, nie? No.
Tak. Oskarżona sama nie wiedziała, w jakim dniu została zgwałcona. Zgłoszenie wpłynęło po miesiącu czasu na policję. Dnia 8 sierpnia dochodzi do aresztowania Arkadiusza Augustyńskiego. Policja zatrzymuje ich do kontroli pojazdu. I tam Arkadiusz Augustyński zostaje aresztowany. Nie wiedząc za co, syn Arkadiusza Augustyńskiego pojechał dowiedzieć się, w jakiej sprawie tata został zatrzymany. Policja poinformowała, że tata nie wyraża zgody na informację, za co został zatrzymany, co jest kłamstwem, bo Arek takich słów nie użył. Gwałt niby zaczął się o 21. O 21 niby została zabrana z przystanku w Mostach, wysiadając z busa, którym miała wrócić z pracy, a pracowała do 22:15, a o 21 została zabrana, gdzie zatrzymuje się bus w Mostach i wywieziona do lasu i tam się odbywał gwałt. Prokurator niczego nie sprawdzał. Nie sprawdził nawet rozkładu jazdu busów. Nic nie zostało sprawdzone. W pracy policja chciała sprawdzić grafik. Tego grafiku policji nie udostępniono. Dopiero po roku czasu dla prokuratury się ten grafik znalazł.
Ze zmianą już gwałtu, nie? Daty gwałtu.
Ze zmianą daty gwałtu, tak. W trakcie aresztu Arkadiusza Augustyńskiego policja miała wziąć do zabezpieczenia mój tablet. Tego tabletu nie zabezpieczyli. Ale tam są ważne informacje, jak się kontaktowaliśmy i jaką wymianę SMS-ów ze sobą mieliśmy. Pokrzywdzona Po tak brutalnym gwałcie, bez żadnego problemu pokazała się w pracy.
Na drugi dzień.
Na drugi dzień, czy to było na drugi dzień, nie wiemy, czy to było niedzielę, czy już był wprowadzony handlowy, czy nie, ale w każdym bądź razie zaraz po gwałcie pokazała się w pracy.
Aha, bo to są, no może poniedziałek.
Pracując na kasie i między ludźmi. W oparciu o testy, które wykonała w trakcie prowadzenia wyżej wymienionych badań psychologicznych, należy ocenić poziom sprawności umysłowej, w tym zdolność spostrzegania krzywdy jako niższy od przeciętnego. Dodatkowo w opinii nadmieniono, że u pokrzywdzonej występuje wysoka reaktywność emocjonalna i nabyta podatność reagowania lękiem zbyt nasilonym w stosunku do obiektywnego niebezpieczeństwa. Ta nie zrobiła nic, nie było żadnej obdukcji, nie było żadnych badań, nie było nic. Miejscowość Mosty milczała, nikt nic nie wiedział o żadnym zdarzeniu. Najbliżsi przyjaciele nie wiedzieli o żadnym zdarzeniu. Najprawdopodobniej o zdarzeniu nie wiedział także mąż. Na okazaniu ani za pierwszym razem nie wskazała oskarżonego, ani za drugim. Dopiero za trzecim razem powiedziałam, może to on.
Pod presją jeszcze policji, nie?
Pod presją policji.
A jak jeszcze postawili na, żeby rozpoznała jednego małego Arka i resztę wszystkich dużych, nie? I to na pewno musi być ten mały, nie?
Przeszliśmy przez 3 instancje sądu. No niestety, z wyrokiem wskazującym na 9 lat pozbawienia wolności, bez żadnych dowodów. Są sprawy sądowe, które oparte są na faktach, które są oparte na poszlakach, są oparte na dowodach. W tej sprawie nie ma nic. Nie ma dowodów, nie ma poszlak, nie ma nic. Jest tylko słowo poszkodowanej. Słowo poszkodowanej, która zmienia fakty.
Wersję wydarzeń, nie?
Wersję wydarzeń zmienia. Sama nie wie, kiedy to się zaczęło. Sama nie wie, w którym miejscu to się zaczęło.
To my jako kobiety byśmy wiedzieli chyba, nie? Zostaje zgwałcona.
Ja jako kobieta mogę powiedzieć,
Znamy datę, znamy wszystko, a nie, że
jak wygląda kobieta w takiej sytuacji. Byłam w podobnej sytuacji. Faktem jest to, że Arkadiusz Augustyński To jest bardzo taki problem wrażliwy dla mężczyzny, taki upokarzający, o którym on nie umiał rozmawiać.
Wstydliwy.
Bardzo wstydliwy, jak dla każdego mężczyzny. Arek Augustyński jest impotentem. Impotentem, który nie jest wrodzony, tylko jest nabyty. Przeszliśmy przez policję, przeszliśmy przez prokuraturę, przeszliśmy przez 3 sądy i wszystkie wnioski zostały odrzucone, czyli na niekorzyść oskarżonego. Prywatnie zrobiliśmy wariograf. Wariograf był robiony w Koszalinie przez pana, który doprowadzał do wyroków kary śmierci. Wniosek ten też został odrzucony. Oskarżony uzyskał niesamowity wynik wariografu. Prosiliśmy o badania psychologiczne. To wszystkie prośby, o które się staraliśmy, zostały odrzucone. Wszystkie wnioski, wszystkie apelacje, wszystko zostało odrzucone. Gdzie jest ta sprawiedliwość? Na sprawach sądowych Arek nie mógł się bronić. Adwokat twierdził, żeby się nie odzywał. Wypowiedział się może 2 razy. Nie mógł się wybronić z wypowiedzi, nie mógł zadawać pytań osobom zeznającym. Był zablokowany. Lepiej, żeby nic nie mówił. Spotkania z adwokatem odbywały się na parkingach. Prosiliśmy o spotkania w biurze. Prosiliśmy o wgląd do akt. Do niczego nie doszło. Pieniądze były przekazywane do ręki na parkingach albo przez przekazy pocztowe. Liczyła się zawartość pieniądza. Żadnych pytań, Arek był zbywany. Prowadząc go do prokuratury, przed samymi drzwiami prokuratury adwokat mu powiedział, zadał mu pytanie, czy on to zrobił, jak nie, to go zamknął zaraz. Jak nie zrobił tego, czy zrobił to, czy nie zrobił, czy dokonał tego czynu. Przed samymi drzwiami prokuratury, gdzie powinien taką rozmowę wcześniej z nim przeprowadzić. A on, prowadząc go do prokuratury, zadał mu pytanie, czy on to zrobił. Arek pojechał do tej prokuratury. Cały czas twierdził, że on tego nie zrobił, bo on tego nie zrobił. Nie stać tego człowieka na takie rzeczy, na krzywdę. Ja nie wiem, co by z moim życiem dzisiaj było, gdybym nie spotkała go na swojej drodze. Życzę wszystkim takiego człowieka jak Arkadiusz Augustyński, żebyście mogli spotkać takiego jak on na drodze. Życzliwego, szczerego, serdecznego.
Został nam tylko Sąd Europejski. Zostaliśmy przyjęci przez Sąd Europejski i czekamy na dzień dzisiejszy na termin rozprawy sądowej. Adwokatem naszej sprawy jest dyrektor, mecenas Mateusz Mickiewicz. Pokładamy wszelkie nadzieje i wierzymy w to, że ta sprawa w końcu ujrzy światło dzienne.
W sprawę zaangażowało się również biuro Rutkowski, by zrobić to, czego nie zrobili sędziowie i prokuratorzy, by znaleźć fakty i przywrócić wiarę w sprawiedliwość.